Siema wszystkim, z tej strony Spox_2 z kanału VFTV. Wjeżdża nowy materiał, w którym porównamy dwa Xboxy Series X. Ten po prawej to moja konsola na ciekłym metalu, natomiast konsola po lewej to Xbox oryginalny, do którego nikt nigdy nie zaglądał. Dzięki uprzejmości sklepu allplay.com.pl mogę porównać i skonfrontować dwa urządzenia. A teraz już wracamy do naszego testu. Zaczynamy! W dzisiejszym materiale sprawdzimy trzy parametry. Temperaturę, poziom hałasu, który zmierzymy Apple Watchem, oraz temperaturę powietrza wydobywającego się z konsoli za pomocą tych termometrów. Więc tak, jak wspominałem, tu mamy nasze konsole, a za mną dwa monitory, które bezpośrednio wyświetlają obraz z tych urządzeń. Dwa pady. I to jest właśnie obraz przechwytywany z tych Xboxów z gry Gears of War 5. I teraz tak, użyjemy kamery termowizyjnej, żeby sprawdzić, jaka jest temperatura.
Round one. Fight.
Na pierwszy rzut idzie konsola seryjna, która ma od tyłu 45, 46 stopni w najcieplejszym miejscu. Mowa o ogólnej obudowie. Sprawdźmy, jak się zachowuje ta na ciekłym metalu. 37. 9 stopni różnicy. Ok, teraz tak. Zwróciłem uwagę wcześniej, że gniazdo od nowego nośnika tej karty pamięci mocno się nagrzewa wewnątrz. Zobaczcie, 55 stopni łapie to złącze. To bardzo dużo. I mowa cały czas o konsoli seryjnej, niegrzebanej. A jeszcze Wam jedną rzecz pokażę. Tu jest tył tej konsoli i widać, że w tym miejscu nic nie było grzebane, śruba jest na swoim miejscu. Teraz tak, przechodzimy do konsoli na ciekłym metalu. Tam było 55, tu mamy 51, prawie 52. Kolejna rzecz, idziemy z tym do góry. Sprawdźmy, jaka jest temperatura w wylocie tylniego powietrza. Bo tu jest taka krateczka, z niej wychodzi ciepłe powietrze. Zobaczymy teraz, jak ta konsola na ciekłym metalu. 47.
Ok, czas na ujęcie z góry. 59, 60 nawet było. No, grzeje się. Można przyjąć, że 60 stopni jest. Teraz moja konsola druga. 55. 56 nawet. Porównajmy teraz poziom hałasu.
Round 2. Fight!
36-37 dB notuje oryginalny Xbox Series X. Zobaczymy, jak druga konsola. Również mamy 36-37. Ostatnia rzecz to termometry, które postawiłem na tej konsoli. One pracują już od 3 godzin 29 minut.
Final round. Fight!
Na fabrycznej konsoli mamy 43,8, a jak się sprawy mają na tym moim? 41,2. Czyli różnicy mamy 2,5 stopnia. Za chwilę będzie podsumowanie temperatury. Także zmierzyliśmy wszystko i wnioski są następujące. Stosowanie ciekłego metalu nie jest do końca zasadne, bo o ile temperatura nam spadła w środku konsoli o te 8-9 stopni, tak mamy za dużo do stracenia. Także użyłem tego, co mogłem. Apple Watch, termowizja, termometr. I jak Wam się to podoba? Nie jestem w stanie lepiej tego wykonać. Nie będę rozbierał jednej, drugiej konsoli, żeby wsadzać tam jakieś sondy i tak dalej, i tak dalej, bo ten sprzęt jest pożyczony, jest nowy, na gwarancji, nie ma takiej opcji. Opieramy się tylko i wyłącznie o to, co jest namacalne. Także takie, a nie inne przyrządy użyłem do pomiarów. I jak się przedstawia ciekły metal w konfrontacji z oryginalną fabryczną konsolą? Nie najlepiej, bo tak, takiej wymiany może dokonać wprawiona osoba i fakt faktem ryzykuje się sporo, bo jeżeli ktoś się na tym nie zna, źle go zaaplikuje, on wyleci na płytę główną, dojdzie do zwarcia, konsola może się spalić, uszkodzić. Tego byśmy nie chcieli. Także opcja z ciekłym metalem w mojej ocenie odpada, a jeżeli ktoś będzie chciał na siłę, jasne, mogę to zrealizować. Także dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Jeśli materiał się podobał, łapa w górę, jeśli nie, łapa w dół. I do następnego. Był z Wami Spox_2 z VF. Yo!